Właśnie ktoś za mną przed chwilą szedł.
Miałam wrażenie, że ktoś właściwie jest na moim ramieniu i czuję jego oddech. Nie było to przyjemne.
Mam znajomych, którzy spotkali się z takim problemem, no i z ich opowieści no jest to dość traumatyczne przeżycie.
Ludzie się niechętnie chwalą takimi sytuacjami, chyba chowają je głęboko w sobie.
Jest dużo osób, które są prześladowane i nie wiedzą, co z tym zrobić, więc myślę, że informowanie i pomoc jest im potrzebna.
Akcja zwraca uwagę ludziom na problem, na tym, że one są ofiarą, chociaż być może same te osoby sobie nie zdają sprawy z tego.
Na pewno takie akcje są potrzebne. Musimy uwrażliwiać ludzi, że należy zwracać na takie sytuacje uwagę i mieć świadomość tego, że możemy się przed tym jakoś bronić.